Cześć, jestem Piotr Płomiński. Jestem finalistą Mistrzostw Świata Juniorów na jedynce i rekordzistą Polski juniorów na ergometrze na dwa kilometry. Co u mnie słychać w tych trudnych dla każdego czasach? Dalej trenuję, tylko że w domu. Posiadam w domu ergometr, trenażer, ciężarki i hantle. W domu staram się wykonywać siłownię ogólnorozwojową, wytrzymałościową z, te, z tym, co mam. Yy, mam też ergometr, wykonuję na nim treningi w pokoju, bo nie mieści się na balkonie, ale za to na balkonie robię trenażer, czyli rowerek. Yy, robię to tam, ponieważ yy, jest to pewne urozmaicenie. Mogę pooglądać, co się dzieje na dworzu. Yy, są to trudne treningi, no bo jednak trenujemy nie wiedząc do czego, no ale treningi posuwają się do przodu. W moim wolnym czasie uczęszczam na lekcje online, bo jeszcze się uczę w technikum. Zawsze się coś ugotuję, czy to obiad, czy kolację. Poogląda filmy z rodziną, porozmawia ze znajomymi, no ale też ze znajomymi nawet pograć. Jest ten wyczuwalny niedosyt treningów na wodzie, no ale trzeba to przetrwać.